Szybko, mama, szybko!
Witam wszystkich. Nazywam się Magdalena Maksalon, zajmuję się terapią kamertonową i jestem twórczynią Body Vibes. Dzisiaj będzie robiła ze mną e, ciasteczka moja córeczka Malwinka. Dzisiaj w serii pod tytułem Bez gluta robimy przepyszne ciasteczka czekoladowe.
Cycek.
Z cukrem. A więc tak, potrzebujemy dwie czubate łyżki siemienia lnianego. Wrzucamy tutaj do miski i zalewamy gorącą wodą, czterysta mililitrów. I to odstawiamy na chwilę. Będziemy potrzebować szklankę orzechów. My tutaj mamy i migdały, i pekana, i orzechy włoskie. Miks jest dowolny, według uznania. Szklanka orzechów, takich posiekanych, drobno posiekanych. I czubata szklanka mąki jaglanej, naszej ulubionej mąki jaglanej. <laughs> Pięć czubatych łyżek ksylitolu. Może być również stevia, jeżeli ktoś woli stewię. Może być stevia albo po prostu daktyle, pasta daktylowa. Jedna płaska łyżeczka sody oczyszczonej, konik, dwie czubate łyżki kakao i cztery łyżki masła ghee. Ok, to co, zaczynamy mieszać? <laughs>
Ej.
Pokażemy, pokażemy ciasto. O, proszę, jakie ciasto. I teraz wsypujemy cukier. Mhm.
No już wystarczy. Cały, cały, cały.
Ej, ja chciałam.
Koniec. Tu w cieście będzie. Teraz kakao. Dziękuję. I soda. Super. I mieszamy.
Teraz będzie ciasto. Smacznego.